Proszę bardzo, tak wyglądają autostrady. No dobrze, no i proszę bardzo. Piękne widoki. Ślicznie to wygląda. A na blacie, proszę bardzo. I chciałby więcej. No i biały nam troszeczkę przeszkadza, ale muszę chyba zacząć hamować, bo się robi nieciekawie. O właśnie, jest za gęsto. Puścimy busa. Dawno daje kierunek, no chyba zostanie. Dobra, idziemy do przodu. Teraz pedałuję i włączam tempomat. Tempomat włączony i suniemy. Tak wyglądają autobany niemieckie. Zrobię środkowy pas, żeby nie być chamem, jak to się mówi, szeryfem, więc elegancko posuwam na środkowym. Ha, mamy ograniczenie sto trzydzieści, więc kurczę, no niestety, ale no będę się trzymał za srebrnym. On pewnie już zwalnia, więc sobie tempomacikiem ładnie schodzimy. Proszę bardzo, już jest sto pięćdziesiąt. Pozdrawiam wszystkich, szerokości dla kierowców i kurczę, tylko nie przesadzać, a tak to wszystko jest dozwolone i coś pięknego. Proszę bardzo, tak wyglądają Niemcy. Jeszcze chwila, bo tutaj będzie chyba z górki fajnie, to może będzie widać coś pięknego. Zaraz zobaczymy. Autko już ładnie sto czterdzieści posuwa. Przed nami tyle leci ten srebrny Fordzik. On leci w prawo, to my podciągniemy. Zobaczcie, automa-, y, tempomat sam podnosi. O, wyskoczył nam, więc opuści. Tak jest, i opuszcza tempomat. O, właśnie. I znowu idziemy do przodu, więc tempomat daje do przodu, bo mamy małą lukę. Ale wszystko jest ok. Także pozdrawiam wszystkich i miłego wieczoru.